I witajcie w kolejnym odcinku. Dziś znowu odcinek z plenerów. Korzystam póki modę, mogę. Nie wiadomo, ile taka pogoda się jeszcze utrzyma, a jak wiemy, nasz klimat przez wiele, wiele miesięcy jest szary, bury i ponury, więc korzystam ile mogę. Jak trzeba będzie siedzieć w domu, to będę siedział, ale póki co jest ładna pogoda i będę nagrywał z pleneru. Linię brzegową dzielę tutaj z wędkarzami. Woda fajnie przenosi dźwięk, więc tutaj słychać, jakby byli obok mnie, a tak naprawdę są kilkadziesiąt metrów z jednej i z drugiej strony. E, no, ładna pogoda, nie dziwię się, że tutaj ludzie sobie wędkują. Gdybym był wędkarzem, pewnie też bym tak zrobił, ale nie jestem i nie będę. Nie tylko wędkarze się tu pojawili, jak słyszycie, są tu też drwale. Te brzęczenie za mną to nie jakiś zmutowany komar, a piła motorowa. No wiecie, mamy za dużo lasów, trzeba trochę wyciąć, nie? Wysłać za dobre pieniądze za granicę. To się chyba dzieje w, w całej Polsce, tych lasów po prostu ubywa, zamiast przybywać. Ja tu nie mówię o sadzeniu, wiecie, jakichś tam sadzonek wielkości dziesięć centymetrów i mamy las, mamy, nie? Ma dziesięć centymetrów, ma, nie? No to jest plantacja, a nie, a nie las. A takich prawdziwych lasów z fajnymi drzewami to jest naprawdę coraz mniej. Dobra, ale my nie o tym rozmawiamy. E, motorówa przepłynie i zrobi się ciszej. Czy warto wydać pieniądze na odmulacze w płynie? Czy one są coś warte? No bo jednak trochę kosztują i czy sięgnąć do kieszeni, żeby nie trzeba było odmulać? No to jest pytanie. Muszę wam powiedzieć, że o wiele przyjemniej nagrywa mi się na łonie przyrody takie odcinki niż w domu. Nie muszę ustawiać lamp, całej tej reszty, tych wszystkich kabli. Biorę mały sprzęt, tutaj wyskakuję w, w dzicz i już jestem. No dzicz tak sobie, nie? dwadzieścia kilometrów od Bydgoszczy, gdyby ktoś bardzo chciał, to wsiada w auto i tutaj za dwadzieścia minut jest. Ale jest naprawdę pięknie, magiczne miejsce. Jeśli możecie gdzieś u siebie korzystać z takich wyskoków gdzieś za miasto, róbcie to jak najbardziej, bo fajnej pogody już nie zostało zbyt wiele. No ten temat zainteresuje tych bardziej leniwych, którym nie chce się odmulać i wolą wlać magiczny preparat i on załatwi sprawę. Ewentualnie jeszcze tych nieleniwych, bo <laughs> też może się przydać osobom, które mają skomplikowane aranżacje, trawniki, jakieś zakamarki, korzenie, skały, no ciężko tam dotrzeć odmulaczem i w teorii taki preparat mógłby załatwić sprawę i te osady zostałyby zredukowane i nie trzeba by było odmulać, ale czy tak jest?
Producenci chwalą się, że tego typu preparaty szybko i skutecznie i bezpieczny sposób redukują resztki materii organicznej, detryfusu, klarują wodę i likwidują filtr białkowy ten na powierzchni wody. Czy aby tak na pewno jest? Jak tak się głębiej zastanowić, no to posłuchajcie. E, redukują resztki materii organicznej i detryfusu. Resztki, a nie detryfus i materię organiczną w podłożu. Bo oczywiście o podłożu mówimy. Eee, czy nie daje Wam to już do myślenia? Szczepy bakterii zawarte w tych preparatach mogą rozwijać się w słonej lub słodkiej wodzie, tak więc można to wykorzystać w każdym tak naprawdę akwarium i są w stanie utylizować szeroką gamę związków organicznych, w tym tłuszcze, które mogą powodować nieestetyczny wygląd wody. W odróżnieniu od tradycyjnych bakterii nitryfikacyjnych, ta mieszanka bakteryjna może być stosowana do warunków niskotlenowych lub wysokotlenowych i nadal się mnożyć oraz poprawiać jakość wody. Biopolimery produkowane przez poszczególne kolonie bakterii zwiększają klarowność wody. Szczepy bakterii są unikatowe i dobrane w taki sposób, by dostosować się do różnych warunków środowiskowych. I tak brzmi teoria. A jak ma się to w praktyce? W praktyce niestety jest różnie. Myślę, że wielu z Was, którzy testowali, używali tych preparatów, e, chyba nie do końca byli zadowoleni z tego, co, co uzyskali. E, efekty nie są tak spektakularne, jak obiecują producenci. Tak naprawdę można się zastanawiać, czy, czy w ogóle to coś działa. Oczywiście klarowność wody poprawia się i to jest fakt. Film bakteryjno-białkowy na powierzchni wody również po kilku dniach znika i to też jest fakt. Ale czy detryfusu ubywa, czy tego mułu między, powiedzmy, ziarenkami żwiru, czy jakiegoś tam substratu ubywa? No, z moich obserwacji wynika, że no chyba nie szczególnie. Ja nie zauważyłem jakiejś znacznej poprawy. To można byłoby się zastanawiać, czy w ogóle jakaś poprawa była, tak wizualnie rzecz biorąc. Jeśli chodzi o parametry wody, to fakt, poprawiają się, są produkowane te związki, które wcześniej wymieniłem, ich stężenia znacznie spadają, ale my tu mówimy o odmulaczu w płynie, czyli o czymś, co spowoduje, że tego mułu będzie mniej. Czymś, co spowoduje, że nie trzeba będzie odmulać podłoży. Czy ten preparat powoduje to, że nie trzeba będzie odmulać podłoży? Z mojego doświadczenia wynika, że no nie bardzo. I tutaj jego zasadność jego użycia, jeśli mówimy o zamianie tego zamiast zwykłego odmulania, czyli porzucamy sobie sprzęt do odmulania, a kupujemy preparat, no nie bardzo mi się to sprawdziło u mnie. Ja nie zauważyłem e, zmniejszenia się ilości detryfusu i w ogóle czystości dnia, dna e, tego, tego całego, że tak powiem obrazowo, szlamu, który się tam zbiera.
No fajnie by było, nie? Jadąc na serwis, nie odmulać dna, nie narobić się, nie stracić tam dwóch godzin na przykład przy wielkim, wielkim akwarium, gdzie trzeba precyzyjnie dla klienta to fajnie wszystko zrobić i wlewamy preparat i zapominamy o sprawie, tak? Fajnie, nie? No, damy te parę złotych za ten preparat, ale mamy święty spokój. I tak przecież klient płaci za, za materiał, który użyłeś do, do serwisu tego zbiornika. No ale niestety to tak nie wygląda. Nie musiałbym się naprawdę narobić, gdyby tak było w rzeczywistości, a jednak nie jest. I nadal muszę odmulać w sposób tradycyjny i uważam, że odmulanie w sposób tradycyjny bije na głowę wszystkie magiczne preparaty, jakie można było użyć. Nawet stosując regularnie w dłuższym okresie czasu tego typu preparaty, bo to wiadomo, że trzeba cyklicznie to używać, a nie tam raz nalać i czekać na efekty, bo żadnych nie będzie. Ale cyklicznie, powiedzmy przez kilka tygodni, no to tam naprawdę ciężko zauważyć, że coś się dzieje. Ale jak mówię, to jest moje prywatne zdanie, może wy macie inne, może komuś to się udaje, ale szczerze wątpię. Powiem wam, że z jednej strony szkoda, że te preparaty no, nie są tak skuteczne, jak są zachwalane na reklamach gdzieś tam w internecie, a nawet przez niektóre osoby w Facebooku czy, czy YouTubie. No dlaczego są zachwalane, to możemy się <laughs> tylko domyślać, ale w realu hmm, takie preparaty kosztują po kilkadziesiąt złotych, w zależności od pojemności oczywiście. Im większe akwarium, tym większy wydatek, to jest logiczne. W tych pieniądzach można kupić naprawdę fajny odmulacz i mieć go na lata. Więc co podpowiada logika? Na przestrzeni lat, których zajmuję się akwarystyką i generalnie jako hobby i również zawodowo, przecież już masę lat to robię, no miałem już styczność chyba ze wszystkimi preparatami tego typu, jakie się pojawiły. Po prostu dostawałem je za darmochę, mogłem tego użyć, nie musiałem wydawać pieniędzy, więc łatwo mi takie rzeczy testować i, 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 i jeśli jest taka możliwość, to po prostu to się robi i to nie tyczy się tylko tych preparatów, ale każdych preparatów, każdego sprzętu, jaki wam wpadnie w łapy, jeśli macie za darmochę i możecie się pobawić, no to się bawicie, prosta sprawa, tak? A potem sobie ciągacie jakieś tam wnioski i wiecie, czy to jest warte uwagi, czy raczej nie warte uwagi. No i na przestrzeni tych lat, no, przez moje łapy przeleciało tych preparatów trochę i powiem wam, że tak naprawdę można je wrzucić do jednego wora. One mniej więcej tak samo działają, między nimi są tylko subtelne różnice. Jeśli chodzi o klarowanie wody i ten filtr bakteryjno-białkowy, no to okej, one tam sobie dają radę. Um, obniżają też poziomy pewnych szkodliwych związków i tak dalej, no ale do odmulacza w płynie to im jednak daleko, no to powinno się zmienić nazwę tych preparatów, jako to nie może być odmulacz w płynie, nie? To, to działanie tego preparatu jest troszeczkę inne i z odmulaniem to on ma tyle wspólnego, co ja z ruskim baletem. Zdaję sobie sprawę, że moja opinia tutaj jest, będzie mocno niepopularna wśród wszystkich tych, którzy sprzedają te rzeczy.
A staram się, żeby ten kanał był rzetelny i przekazywać informacje, które są no, prawdziwe. I pomijając, że tak powiem, interesy różnych grup. Nie gniewajcie się, chłopaki, ale przyroda. Po prostu zmieńcie nazwy tych preparatów, nie reklamujcie jako odmulacz w płynie, tylko jako preparaty do klarowania wody, poprawiające warunki w akwarium, obniżające poziomy azotanów, fosforanów, azotyn, związków amonowych, co tam tylko chcecie, likwidujące błony bakteryjno-białkowe. I te preparaty wtedy można by powiedzieć, że są naprawdę ok, bo one w tym zakresie świetnie działają, ale odmulacz w płynie to trochę na wyrost jest, więc wystarczy zmienić marketing i wszystko będzie ok. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby dużo trudniejsza. Dzięki Wam ten kanał nadal może się rozwijać. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć w ikonę Wesprzyj tuż obok nazwy kanału. Tam system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i nie jesteście związani żadnymi umowami. Możecie się wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie jak zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, który pojawi się na YouTubie. Dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jeśli ktoś by chciał mnie zaprosić na taką kawę, wystarczy kliknąć w link w opisie tego filmu.